W tym wideo pokażę Ci, jak możemy połączyć filmy w CapCut. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie filmu. Po pierwsze, jak wiesz, co trzeba zrobić, naciśnij nowy projekt i wybierz jeden z dwóch filmów, które chcesz połączyć. Wybierzmy ten tutaj, klikamy dodaj, a następnie, nie zaznaczając niczego, tak jak jesteśmy teraz, przechodzimy do części nakładka overlay, czyli tej opcji. Następnie klikamy dodaj, symbolizowane przez znak plus. Teraz dodajemy drugi film, który chcemy nałożyć na pierwszy. Jak widzisz, pojawia się on dokładnie na wierzchu. Możemy go dopasować według własnych potrzeb i przesunąć w dowolne miejsce. Tutaj pojawia się film, który możemy zarówno przyciąć, jak i wybrać, w której części głównego wideo ma się pojawić. Po prostu przytrzymujemy palec, a jak widzisz, możemy ustawić go w dowolnym miejscu, które chcemy. Jak widać, mamy nasz główny film oraz drugi film, który nałożyliśmy. To jest tak proste. Aby zapisać ten film w swojej galerii, jak wiesz, wystarczy kliknąć w prawym górnym rogu Eksportuj. Kliknij, poczekaj, aż się załaduje i film zapisze się w galerii. To naprawdę takie proste. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać potencjał swojego iPhone'a i nauczyć się go opanować, sprawdź opis. To wszystko, dziękuję za obejrzenie tego wideo.